Przy przepięknej pogodzie w sobotę 12 sierpnia na kortach Piastowskiego Towarzystwa Tenisa i Bocce rozegrano kolejny turniej z cyklu Grand Prix Powiatu Pruszkowskiego. Tym razem niezwykle zacięte i pełne emocji mecze toczono o nagrodę firmy Legra i punkty do kwalifikacji punktowej.
Pomysł przeprowadzenia Grand Prix zrodził się 3 lata temu, ale pandemia przeszkodziła jego realizacji. Wróciliśmy do tego tematu w tym roku i tutaj ku życzliwości osób zainteresowanych po konsultacjach wszyscy stwierdziliśmy, że warto ten turniej w ramach powiatu pruszkowskiego rozpocząć i zainteresować tym okoliczne miejscowości. Wystąpiliśmy do starosty pruszkowskiego o zarezerwowanie środków na przyszły rok, żeby cały cykl był właśnie już pod patronatem starosty, a finał Grand Prix powiatu pruszkowskiego odbył się na koniec sezonu.
W kategorii Open zwyciężył Jacek Bednarz. W kategorii plus 45 najlepszym okazał się Henryk Komandor, a w deblu triumfował duet Piotr Kowalski-Kamil Jankowski, którym serdecznie gratulujemy. Jednocześnie informujemy i serdecznie zapraszamy tenisistów amatorów na kolejną, wyjątkowo prestiżową imprezę. Pierwsze Mistrzostwo Powiatu Pruszkowskiego o Puchar Starosty Krzysztofa Rymuzy, który objął patronatem honorowym tę imprezę. Miejmy nadzieję, że wpisze się ona na stałe do kalendarza imprez sportowych Powiatu Pruszkowskiego i Piastowa. Sobota 2 września. Tego dnia wszystkie drogi z całego powiatu i nie tylko prowadzą na korty Piastowskiego Towarzystwa Tenisa i Bocce w Piastowie przy ulicy 11 listopada 3.